Robiąc poprzedni projekt także o niezwykle zanieczyszczonej rzece w Katowicach, odkryłem, że spod domu mogę wypłynąć w zasadzie do Bałtyku i wtedy pojawił się taki pomysł, żeby wypłynąć właśnie. 2 lata później to jest katastrofa odrzańska w 22 roku i stwierdziłem, że warto w zasadzie zrealizować ten projekt, jednocześnie badając stan wód. Stan wód nie poprawił się jakoś bardzo. Wiem, że to, co badam, szczególnie na początku, było bardzo źle. Najbardziej zanieczyszczone jest w Katowicach i na Śląsku, natomiast w Głogowie, szczególnie w Głogowie, nagle ten wskaźnik <laughs> wyskakuje i podejrzewam, że jest to spowodowane po prostu solanką z tamtejszej kopalni miedzi. Jeszcze zostało mi chyba 60 czy 70 kilometrów do samego Bałtyku, do Świnoujścia. Przy okazji jest to też wyzwanie, bo nikt wcześniej tej trasy nie odbył. Myślę, że za kilka dni zakończy się cała wyprawa. Zobaczymy, jak wiatr, jak pogoda pozwoli, to dopłynę.